Hejka dziewczyny, dzisiaj lecimy do Kika, więc jak macie chwilkę, patrzcie kawkę i widzimy się w środku. Od razu na początku muszę Wam powiedzieć, że w tym Kiku jeszcze nie byłam. Ten kik jest ogromny, jest przeogromny, także naprawdę trochę nam tutaj zejdzie. Lecimy standardowo półka po półce. Oczywiście będę omijać te fragmenty, które już pokazywałam Wam wcześniej. Dzisiaj będę chciała skupić się troszeczkę na ozdobach wielkanocnych. No i oczywiście będzie też dużo kwiatów. No ogólnie zobaczymy, co mają na półkach. Przegląd kwiatów na prośbę jednej z Was, więc kochana, mam nadzieję, że oglądasz. Napisz koniecznie w komentarzu. I od razu dziewczyny bardzo Wam mocno dziękuję za wszelkie komentarze, wszelkie sugestie. To pozwala mi tak naprawdę skupić się na rzeczach, produktach, które tak naprawdę omijam, więc jak jeszcze macie jakieś propozycje, to oczywiście piszcie je w komentarzu, ja wszystkie czytam, na wszystkie komentarze odpowiadam i staram się poprawiać te moje filmy, więc no dziewczyny, śmiało piszcie w komentarzu. Bardzo Wam dziękuję za każdą aktywność pod filmem. I pamiętajcie, jak jesteście tutaj nowe, koniecznie zostawcie serduszko w komentarzu. No i powiem Wam dziewczyny, że ja już sobie tak poukładałam jakoś w głowie tą Wielkanoc w Kiku, że dzisiaj widzę, że fajnie mi się ogląda te ozdoby, także tutaj sobie przejrzymy sztuka po sztuce mniej więcej i zorientujemy się, jak to wygląda cenowo, ale tak, ostatnim razem jak byłam w Kiku, to byłam mocno zaskoczona i nawet chyba nie miałam takiej dużej ochoty przeglądać tych ozdób, to muszę Wam powiedzieć tak szczerze. Uważam, że to był taki za szybki przeskok z tych ozdób bożonarodzeniowych na te ozdoby wielkanocne. Człowiek za dobrze choinką nie nacieszył, a to już jajca. No, jakoś mi to tak nie współgrało i tak, naprawdę nie miałam ochoty jakoś wtedy na te ozdoby wielkanocne. Teraz też nie mówię, że jest jakiś wielki szał, bo tak naprawdę nie zamierzam w ogóle kupować żadnych ozdób wielkanocnych. Jeszcze uważam, że za wcześnie, ale tak zobaczymy, jak to cenowo wygląda. Chociaż ja muszę Wam się przyznać, z poprzedniego Kika wyszłam z koszyczkiem wielkanocnym, no w sumie przymrużeniem oka można powiedzieć wiosennym, takim zielonym, z takimi różowymi tulipankami. I powiem Wam, że cieszę oko <laughs> do tej pory, gdyż stoi na widoku. <laughs> No cóż. Także nie wykluczam, że i dzisiaj może zdarzyć się jakaś miłość od pierwszego wejrzenia, ale nie nastawiam się, tak? Nie nastawiam się na żadne ozdoby wielkanocne, no chyba że zajce. Danuta, patrzaj. A, ten z marcheweczką w mini wersji, w ostatnim Kiku był troszeczkę większy. Co myślisz, Danuta? Coś czuję, Danuta, że jak będziesz na jedno oko leciała, to nic z tego nie będzie. Fajne to. Co myślicie, dziewczyny?
Te kolorowe jajka fajnie będzie włożyć takiego wiklinowego, fajnego koszyczka dużego i postawić koło jakiegoś zajca. No mam taki plan w tym roku, tak wiecie, gdzieś na podłodze, przy takim dużym, stojącym zającu, a tych jajek no jest masa, są tak fajne, kolorowe, jest czym wybierać, no i cenowo świetnie. No te jakie fajne, no miazga takie błyszczące. O, ja już to widzę, taki fajny kosz z takim dużym uchem. Dajcie dziewczyny koniecznie znać, co tam sobie planujecie już w głowie, jeśli chodzi o ozdoby wielkanocne. No i nie mam pomysłu na tą puszkę, ale może tutaj jakiś prezent można schować, jakieś jajko. No nie wiem, dziewczyny, dajcie znać koniecznie. No i tutaj już kartki świąteczne, zresztą bardzo ładne. Piękny wazon. 19,99, ale nie, to jest cena tej ozdoby, tych jajeczek, taki w kształcie drzewka. One są tutaj włożone do tego wazonu. No ładnie to bardzo wygląda, ale no niestety nie podniosę, nie spojrzymy ceny wazonu, gdyż obawiam się, że jedną ręką mogłabym wyrzucić te jajeczka i narobić tylko szkody.
No, ten mi się podoba. Chodź tutaj. Ładny. Mam ochotę podnieść jeszcze tego białego, ale boję się nie, że stłukę. Są tak bliziutko siebie poukładane jedną ręką. Naprawdę jest ciężko dziewczyny powyciągać te ozdoby i tak wiecie, zobaczyć jeszcze cenę, jak są tak ścisło poukładane. Także no wybaczcie. Już natukłam tych rzeczy po tych sklepach. <laughs> Wystarczy. Kasa wydana, a rzeczy nie ma. <laughs> Oj, widzę talerzyki na jajeczka. O, jakie ładniutkie. No ten może na takie ciasteczka też może być, bo bez tych takich wyżłobień, ale te już typowo na jajeczka. No ładne. Dziewczyny, zobaczcie tylko te koszyczki. No śliczne, te dwa zajączki wyglądające z tego koszyczka. No zakochałam się. No i chyba wyjdę. <laughs> Będę musiała zabrać. No nie wiem, dziewczyny, ale fajne, co? No jakie fajne. Dziewczyny, teraz chwila dla Danki. Danuta, działaj. Jeśli chcecie zrobić Danucie przyjemność, możecie teraz zasubskrybować kanał, za co bardzo mocno Wam dziękujemy. A po więcej Danki zapraszam na Instagram. Są i większe te koszyczki, tutaj z jednym zajączkiem, no też bardzo ładne. Naprawdę, naprawdę mi się to podoba.
O, a to jest właśnie ten koszyk zielony, o którym Wam wspominałam na samym początku filmu. Tak, to właśnie z nim <laughs> wyszłam z ostatniego Kika. O, a ten świetnie by wyglądał do tych jajek, o których Wam wspominałam. Chociaż wolałabym troszeczkę większy, to ucho, żeby miał takie naprawdę duże. Jest też wiadereczko do kompletu z tą puszką, chociaż nadal nie mam pomysłu na tą puszkę, ale to wiadereczko, gdyby tak wypełnił jakimiś jajcami czy czymkolwiek innym, może w zasadzie jakiegoś kwiata, no nie wiem, dziewczyny, dajcie znać. Co myślicie? Może jakąś rzeżuchę w tym posadzić? Też by fajnie wyglądało. Tylko ładna ta ozdoba z tą srebrną kulą. I to obok taka imitacja takiej szyi łabędzia, łabędziej szyi. Ale to leciutkie i bardzo ładnie odbija światło. No. Te jabłuszka już widziałam, ale nie brałam jeszcze w rękę, więc chycniemy. Zobaczymy. Bardzo ładnie się mieni, ale nie ma ceny, więc no niestety. Czy ja dobrze widzę? Ta świnka ma welon i koronę. No miazga. Jaka fajna skarbonka. Nie no, muszę ją podnieść i zobaczyć, ile ona. Te dwa serduszka na boku, no i ten welon. No mogłabym dostać taką świnkę skarbonkę. <laughs> Bardzo chętnie. Ile ona? 9,99. No ładna jesteś. Naprawdę ładna. No nie, a tutaj takie mniejsze mini świnki. No po prostu z tymi oczkami w serduszka. No dziewczyny.
Którą byście wybrały? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Białą, srebrną czy złotą. Fajnie wyglądają te ptaszki, takie statko, <laughs> ale nie ma ceny. A nie, jednak jest. 12,99, no nie, to nie jest jednak cena tych ptaszków. Somikule bardzo lubię, kocham i uwielbiam. No, ale się mieni. Fajne, tylko nie wiem, co to jest w środku. Łabądek na przecenie 8,99, 12,99. No to może i te ptaszki 12,90 kosztowały. No nie wiem, zdawało mi się, że to nie była ich cena. A tutaj mamy jakiegoś, nie wiem jak to nazwać, Budda? Kto to jest w ogóle? Jakiś bożek? <laughs> Do ogrodu? No nie wiem. Tak jakoś nie jestem przekonana. No te świeczniki widać, że się przyjęły, bo są ponownie w Kiku dostępne. Zresztą bardzo ładne są te kielichy. Złota patera może będzie gdzieś dalej rozłożona. Chętnie bym ją zobaczyła poza pudełkiem. No i tutaj kolejna, też złota. Tylko ta dwuczęściowa, troszeczkę mniejsza. Te kielichy już widziałam, ale one mi się bardzo mocno podobają, szczególnie ten zielony, chociaż ten różowy też naprawdę robi wrażenie, ale on odbija światło. Poprzednio w Kiku pokazały się takie właśnie wazoniki z takiego tuczonego szkła i teraz widzę te ładne serduszka do postawienia, no super. Tak wiecie, nawet żeby rzucić biżuterię, którą gdzieś tam ściągamy w ciągu dnia, czy ewentualnie jakieś klucze. No, bardzo mi się to podoba. Mniejsze, większe. Niestety nie widzę ceny. Dobra, nie podejrzymy. Ceny nie ma.
Nie dam rady jedną ręką, za dużo, żeby tak odwrócić, podejrzeć cenę. Tutaj te tace 14,99 mniejsze i troszeczkę większe 19,99. Te trzy półeczki 39,99. Są i wentylatory, te mniejsze 19,99 na przecenie, te większe 39,99. Wyjdziesz? Nie wyjdziesz. Dobra, trudno. No ładne to. Takie mega wiosenne te ptaszki, te kolory. Ale dziewczyny, patrzcie tylko te chusteczki. No jakie ładne. I powiem Wam, takie na walentynki. Planuję zrobić taki filmik typowo pod walentynki, ale jeszcze gdzieś tam pomysł dopiero mi się rodzi w głowie, więc no, dziewczyny, na pewno taki filmik się pokaże, także już mocno i gorąco Was na niego zapraszam. A teraz przechodzimy na sztuczny kwiat. Sztuczny kwiat tutaj był preferowany, <laughs> dziewczyny chciały. Jedna z Was o tym wspominała w komentarzu, także mam nadzieję, że oglądasz, bo wyjątkowo w tym kiku tego kwiata tutaj jest.
O, podobają mi się te trawki. Bardzo fajnie się prezentują, nawet tutaj z tymi tulipanami. Chociaż ja ostatnio chyba widziałam same te trawki, bez tych tulipanów. Tutaj takie małe 4 zł, no jak żywe. Powiem Wam dziewczyny, że bardziej korci mnie ten wazon, żeby go podnieść, ale jednak jedną ręką nie będę ryzykować. Na bank bym go strzaskała, także no niestety ceny nie poznamy. Widzę kolejne trawki, tym razem z motylkami. No i gdybym teraz miała się decydować, to wybrałabym te z motylkami. Naprawdę wyglądają jedne i drugie mega wiosennie, ale jednak motylki jakoś tak bardziej. Tutaj wazon z gałązkami, tak średnio jedna gałązka 14,99 i 12,99. Nawet tego nie ruszam dziewczyny, bo to na pewno by się źle skończyło. No i tutaj takie bukieciki 12,99. Do tamtych kwiatów jeszcze podejdziemy sobie za chwilkę, ale teraz jeszcze po drodze pykniemy wazonik. Ten tutaj srebrny. No i tutaj wszystkie w tej samej cenie 14,99. I powiem Wam, jak tak po nich patrzę, to one naprawdę nie wyglądają jak sztuczne. No to mniejsze 12,99, więc niewielka różnica. No przyznajcie dziewczyny, że są miejsca w domu, gdzie naprawdę żywy kwiat się nie utrzyma, tylko postawić sztucznego i na przykład ten no, prezentuje się niesamowicie.
Bardzo pomysłowo poukładane są tutaj te kwiaty, tak fajnie poprzeplatane z tymi wazonikami, na przykład o ten tutaj, no niestety nie ma ceny, choć bardziej podoba mi się ten taki jak gdyby niewyszlifowany, no taki przydymiony, ładny. Niesamowicie cieszy to oko i tak ma się ochotę na więcej, no przynajmniej ja tak mam, także z wielką przyjemnością robię przegląd tych kwiatów tutaj. No ale kusi ten wazonik, dobra, podnieśmy go. Ile on? Ładnie odbija światło. Jejku, dziewczyny, tutaj tyle jest tego, że ja naprawdę nie wiem gdzie iść. <laughs> Dobra, może dajemy na lewo. Dobra, idziemy tu. Niesamowity kik. No jestem pod takim wrażeniem. Ja jeszcze po prostu nie byłam w takim kiku. Dajcie koniecznie informację w komentarzu, czy byłyście w takim dużym kiku, czy jaki w ogóle u Was w mieście jest kik. Że są jeszcze większe, większe niż ten, w którym teraz jestem. Ale po prostu tu jest wszystko. Tutaj jest, dziewczyny, wszystko. Ładne te ściereczki i tak fajnie przywiązane tą wstążeczką. No. Ręczniki papierowe, ile one? 6,99. Ściągaczki do okien 4 zł. Dwa kolory do wyboru. Widzę, że mamy też kosze na śmieci 59 zł, a po obniżce 39,99, więc 20 zł niżej. Naprawdę warto. No i klamerki fajne z kwiatuszkiem, 10 sztuk, 4 zł. No i słynne zmiotki w panterkę. Widzę tutaj już na stałe w Kiku, ale są i też piękne kwiatuszki, takie wiosenne.
No i półki łazienkowe 39,99, ale to pokazywałam w poprzednim filmie z Kika. Tutaj Wam go podlinkuję, możecie sobie do niego zerknąć. Jest całkowicie inna oferta niż ta, którą teraz tutaj Wam pokazuję, a tamta też jest aktualna. Ile te chodniczki? 39,99. Łosoś, szary i tam chyba widzę biały, tak? Tak, i biały. No i tutaj takie maciupkie, takie maleństwa. Ile one? 12,99. Kolorystycznie tak jak te większe, czyli łosoś, biel i szary. No, włochacze idą do siebie. Zobaczmy te, jakie no fajne to. Teraz ten granat taki modny. 19,99. No i podusie 8,99. No i tutaj, co my tutaj mamy? To jest kołdra, nie, poduszka. Poduszka puchowa 70 na 80 cm. No proszę, dwie sztuki. No i tutaj coś dla dzieciaczków. Jakiś rekin, ale bardzo przyjemny w dotyku. Ładny. No i tutaj też jakaś rybka, te cekiny taka imitacja rybki, 39,99. No i kocyki. I dziewczyny, Ja już teraz będę kończyć. Ten filmik podzielę na dwie części. Możecie mi zaufać, że druga część będzie równie interesująca jak i ta pierwsza, więc już Was mocno i gorąco na niego zapraszam. Myślę, że będzie wrzucony jutro, na pewno jutro, tak żeby za dużych odstępów nie robić między pierwszą częścią a drugą. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Jeśli podobał Wam się filmik, koniecznie zostawcie łapkę pod filmem, a jeśli planujecie tutaj jeszcze wrócić, to oczywiście możecie zostawić subskrypcję. Za co bardzo mocno Wam dziękuję. Do następnego filmiku. Pa! Dobra, Danka, spadamy.